Bardzo proszę.
Tak, dziękuję. Nie chciałbym gasić optymizmu pani minister, bo wystąpię, ale chciałbym zadać takie pytanie z gatunku trudnych. Czy państwo, wiem, że państwo zajmowali się prawnym umocowaniem niani. Formuła tu zaproponowana, zgódźmy się, jest sztywna, biurokratyczna, nieadekwatna jak gdyby do tego, czego się oczekuje. Czy państwo sięgnęli do projektu, który zresztą profesor Seweryński tu wskazał, projektu pracy domowej, pracownika domowego, który przecież innym wymaganiom jest poddany. To jest pracownik zaufania domowego. My wpuszczamy do mieszkania osobę zaufania, więc to nie może być taka biurokratyczna formuła, chociażby jeśli się ten brak zaufania pojawi, to żeby można wypowiedzieć tą umowę. Także czy państwo właśnie macie rozwiązanie, żeby to 10 tysięcy zamienić, no powiedzmy na 100 tysięcy, czyli połowę tego problemu, który tutaj senator Augustyn wskazał, ale przede wszystkim media.
Dziękuję bardzo, panie senatorze. Pani minister, bardzo proszę.
Panie senatorze, chcę powiedzieć tak, że forma niani zaproponowana przez ustawę o opiece nad dzieckiem do lat 3 to rzeczywiście dopiero rozwijająca się dynamicznie forma. To kto będzie sprawował tę funkcję niani, to leży po stronie rodziców. To oni sobie wybierają tę osobę, która będzie opiekowała się ich dzieckiem. Państwo pochyla się nisko nad funkcją niani, płacąc za tę osobę składki na ubezpieczenie społeczne i zdrowotne. A czy ta osoba będzie sprawowała należycie swoją powierzoną funkcję, czy rodzice będą zadowoleni, powinno zostać zapisane w ustawie i forma ewentualnej rezygnacji z tejże konkretnej niani to też leży po stronie rodziców, tych, którzy będą sobie wybierali nianię do swojego dziecka. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Nie widzę.